Hej, z tej strony reykotka, a to jest kolejny odcinek Unravel. Jak widzicie, znajdujemy się prawie w tym samym momencie, w którym skończyliśmy. Ale wydaje mi się, że do momentu, w którym skończyliśmy, mamy całkiem niedaleko, choć teoretycznie z tego, co widzę, to musimy przejść cały ten samochód. Więc wiecie co, ja wam tutaj to szybciutko przyspieszę i odezwę się do was dosłownie za chwileczkę, kiedy już będę miała tutaj wszystko ogarnięte. Tak więc do za chwileczkę, kochani. Okej, wydaje mi się, że to chyba teoretycznie to jest ten moment, w którym znajdowaliśmy się poprzednim razem. Z tego, co widzę, chyba właśnie tak. Zdobyliśmy tutaj wspomnienie i teraz musimy zabrać to ze sobą. I ostatnim razem właśnie rozkminiałam, gdzie ja mogę to zabrać, ale wydaje mi się, że <laughs> chyba tutaj. Chyba, że nie tak. Może muszę jakoś, wiecie, opuścić się i w Tarzana się <laughs> pobawić po prostu. Okej. Zobaczymy to chyba tutaj. I tutaj. Żeby móc zdobyć tę włóczkę. No dobra. Pytanie teraz, co dalej? Czy... Gdzie to? Widzieliście to? Jak to się wzięło i tutaj... No pchaj, pchaj, pchaj. Musisz to pchać, niestety. Przykro mi, ale jak trzeba, to trzeba. Pchaj, pchaj, pchaj. Dobra, więc idziemy dalej. Gdzieś tylko po włóczkę potrzebowaliśmy. Na dole też jest jakaś włóczka. Tylko czy ja nie muszę... Nie, to chyba nic nie da? Czy mam tam iść na górę? A tu jest guziczek! <laughs> Haha, zdobyłam guziczka. Ale tam też jest włóczka na górze, o kurczę. Czekajcie, to może ja muszę tak. Teraz się tam odbić? Dopiero? Faktycznie, Jezu. Dobra, udało się. Może dopiero teraz mogę iść tutaj na dół. Po tą włóczkę tu, bo jednak mamy ograniczenie. Jeżeli chodzi o ilość włóczki, to jest tak rozplanowane, żebyśmy wiedzieli, wiecie, ile nam starczy.
Tutaj muszę iść na górę? Chyba tak. O Jezu! To drzewo to się zaraz zawali. O matko. Chcą mi zabić Yarny'ego. No i mamy jagódki. Zobaczcie, udało się. Myślałam, że to dłużej potrwa troszkę, no trudno. Może nawet lepiej przejdziemy sobie do kolejnej mapy za chwilę, tylko zobaczymy sobie właśnie wspomnienia tutaj dookoła. No zabierz, zabierz ją, czemu nie bierzesz? Kolejny fragment. Found at last, osiągnięcie odblokowano. Dobra, zobaczymy sobie zdjęcia. Tylko niech wspomnienia powrócą z dawnych lat. Strasznie mi się podobał ten świecznik z kotkiem. Dziwne by było, jakby było inaczej, nie? To pokażę wam najwyżej, wiecie, zaznaczę wam, gdzie ten kotek jest. Patrzcie, mamy jagódki. <gasps> Jest tutaj ten, przypinka. O, z tym właśnie Yarnym. Fajnie, mamy jagody i na tym koniec, dobra. Tutaj jest dosłownie przed naszym włóczkiem. Jest właśnie ta cała ta świecznik. Dobra, więc chyba musimy się znowu tam wrócić, tak mi się wydaje. Znaleźć kolejne zdjęcie ze wspomnieniem. Bo tu już mamy chyba wszystkie. Tylko pytanie, gdzie teraz? A, mogę iść na górę, patrzcie. Wow. Chyba teraz tutaj musimy iść na Mountain Trek. Trochę się tnie teraz, ale no. Wybaczcie. O, czyli będziemy mieć podróż w górach. No to nieźle. Ciekawa jestem, jak nam pójdzie. O. <laughs> Z drzewa spadliśmy. Tu takie grzybki są też. Ale dobra. Jakaś kłoda. Tu też. W ogóle coś tu jest na górze? Czy to tylko tak dla ozdoby? Nie wiem. No chyba mogę chwycić. Jest kolejne wspomnienie. Dobra. No to chyba nic nie będzie, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie, raczej nie. Dobra, to wracamy na górę. Motylek. Tu mamy włóczkę.
Kolejny tutaj. Chyba będziemy musieli kamień wziąć ze sobą. Nie jestem pewna, czy będzie nam potrzebny. Ale wiecie, wziąć zawsze można. Okej, kolejne wspomnienie. Uff. Dobra, idziemy. O matko, jakie korzenie. Podziemia normalnie jakieś. Pytanie, czy to... Chciałam się spytać pytanie, teraz ułożę. Prawie spadłam. A tam na dole jest ten. O nie! No jest nasz guziczek. Chciałam właśnie tego guziczka wziąć. Jele, wspinaj się, proszę. Dobra. Musimy uskutecznić technikę Tarzana, którą już wielokrotnie udało nam się tutaj stworzyć. Dobra, czy ja muszę tutaj to zapiąć? Może zapnę na wszelki wypadek. Jeszcze SMS-a dostałam. Boisko oczywiście poszła na kurs. Chyba ostatni. Potem będzie miała już egzamin. Więc czekajcie. Zobaczę sobie. Dobra. Pytanie. Matko, bo tutaj jest niby ten kapelusik, ale tego się nie da jakoś tam zrzucić w żaden sposób. Bo chciałabym się dostać tam na górę. Chyba tak też muszę. Jezu, mikrofon mi ucieka coś. Dzisiaj to nagrywanie to naprawdę coś... O Jezus Maria, co to... Co to jest? Ja nie chcę. Idź! Idź stąd! Zeżre mnie. Się zlękłam, jakiś coś mnie chciało zjeść. No przecież on tu zaraz przylezie. Albo i nie. Nie na ten niżej chciałam, bo nie mogę się zaczepić. Okej. Dało się tu. Zaraz pewnie będę musiała zaczepić tutaj. No, dokładnie. I do góry. Dawaj, dawaj. Na górze jest guziczek. A! Ja chcę mój guziczek.
Spinaj się, dobra. Będziemy mieć kolejny guziczek. W sumie wiem, że to może nie jest jakoś istotne w tej grze, ale... O Jezu! No i co teraz? Boże święty. Nie! To mnie chce zeżreć. Nie muszę się pewnie wrócić po coś. Po moją łódkę. <laughs> Wiem, że tutaj są te purchawki? Chyba to się nazywa purchawki, nie? Purchawki chyba, no. Dobra, mamy moją łódeczkę. No chodź, płyń, płyń. Ku przygodzie, płyń. <gasps> Ja muszę ją złapać! Patrzcie ją, ma ten. Haczyk ma. O jacie, jakie super. Bajer. Mega jest to zrobione. <gasps> Nie! O mały włos. Jeju, chciałam je zabić. Dobra. Zostawię to tutaj, przejdę się kawałek dalej. Tam jest guziczek, widzicie go? Kurde, ale ja tam... Chyba muszę coś podłożyć tutaj, żeby, wiecie, móc go zdobyć. Mówię tę puszkę, no oczywiście. A po prostu wykopalisko śmieci. Dobra, podskoczę sobie tu. Okej. Sobie wezmę tego guziczka. Skoro jest tylko taka możliwość, to wiecie. Czemu nie? Dobra, to teraz musimy zrobić sobie równoważkę z tej strony. Okej. I tam mamy nasz kłębek, żeby nam tylko nitki starczyło, ale jest chyba okej. O mamo.
Dobra. Mamy to. <gasps> Jezu, jak się uparło to na mnie. Aaa, chcemy zażreć. Nie, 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 nie jedz mnie. Jestem ciężko strawna. No i mnie zeżarło. Ja cię kręcę. Toż to, nie wiem, chciałam powiedzieć kanibalizm, ale to <laughs> chyba nie bardzo. Aaaa! Run! Aż mi się Ori przypomniał, <laughs> powiem wam. W Orim też trzeba było uciekać od takich potworów. Też tam kto grał, to wie, nie, kochani. Nie! Jezu, to wcale nie jest takie proste. Wiecie. Jestem kiepskim Tarzanem, coś nie mam flow na Tarzana. <laughs> Uciekaj! O Jezu. Nic mu nie jest? Ciężko powiedzieć. Dobra, zaczepmy sobie tu i tu. Tam coś jest na górze. Pójdę zobaczyć. To wiaderko jest. Kurde, to strasznie dużo tutaj rzeczy różnych. To może być intrygujące, powiem wam. Pewnie schodek tutaj, dobra. Oj, chodź, chodź na górę, chodź, bo tam chyba muszę kamień zrzucić. Coś mi tak mówi, że nie stoi to bez powodu. Tutaj jeszcze sobie nie zrobiłam, wiecie, tej całej linki. Sobie zrobimy teraz. Chyba ten kamień mi potrzebny bardzo. Albo nie bardzo. <laughs> Tylko do tego pewnie. Dobra, to tu się już mogę odbić. Tu też mogę iść. Okej. Musimy się na górę chyba dostać. A kurde, nie mam linki. Ale hała.
A tu nie ma gdzieś tej włóczki? Jest na górze już, już niedaleko. Dawaj, Yarny, dawaj. No. Wiem, że dasz radę. <laughs> Tak niewiele brakuje. Czekajcie, to ja może tam odplątam coś. Może niepotrzebnie jest to teraz tutaj. Bardzo możliwe. Kurczę, nie. Dobra, to może tu odplątam. O. I dzięki temu tutaj może zyskam chociaż te parę centymetrów. Widzicie, jednak te parę milimetrów jednak ma trochę znaczenia. Jej, udało się. Dobra, super. No i znowu jakaś zagadka. <laughs> Zagadka i wspomnienie. Dobra, wezmę to ze sobą. Tam jest włóczka, więc... O. Czekaj, czekaj, bo to chyba ma jakiś... Jakaś metoda na to jest. Chyba że wiecie co? Chyba wiem, jak to idzie. Odwiążę tu. Wiążę tutaj. Po prostu to zrzucę do wody. Haha. <laughs> No, da się, da się, nie siłą to sposobem, no. No, da się, da się, wszystko się da. Z Dosią ci się upiecze, nie? No i gitara. Coś tam na górze jest? Chyba nie.
<gasps> Będziemy znowu siateczką jechać? O nie, ja jestem słaba w tym. O! Czekaj! Yarny! Nie! Czemu się utopił? Mam tym jakiś ten? Ej, udało się. Chyba. Albo nie. Nie, nie utop się, jesteś już na brzegu. No nie. Utopił się. Boże, ja muszę to zaczepić jakoś o to. Chyba nie do końca o to chodziło. O, teraz mi się udało. No i fajnie. Kolejne wspomnienie. Jakieś ptaszysko przebrzydłe. Pajączek. Padżongi! <laughs> Aero, to do ciebie. Padżongi. Padżongi tu mamy. Chyba będę musiała to pociągnąć, tak? O! Kłody! No ja. No ale to mnie zabija. Tak ja mam to zrobić, przepraszam. Czekajcie, pójdę obczaić teren. Aha, mogę, dobra, już się bałam. Dobra, dobra. Wszystko rozumiem. Mamy most drewniany. Okej. O, i mamy kolejne już. Koniec. Kurde, to dobrze mi poszło tym razem. Wiecie, bałam się, że wiecie. Że teraz będzie tak samo trudno jak poprzednia część, ale się okazało, że ta jest dużo łatwiejsza. No i fajnie. Zobaczymy sobie wspomnienia. Jestem mega ciekawa. Tym razem motylek, no bardzo dużo ich tutaj było. Kolejne osiągnięcie odblokowane. Dobra, zobaczmy. Wspomnienia. Uwolnione.
Dobra, zobaczmy sobie. Ucieczka do lasu. <laughs> A i kolejne mamy zamazane. Jeszcze 2, 3, 2, 4, 5. No i powiem jeszcze, dobra, nieważne, chyba że to tak dookoła. Dobra, ale wiecie co, zostawimy sobie to na następny raz. Póki co dzięki wam wielkie za oglądanie i do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!